Tak, dostałem dzisiaj taką przesyłkę <clears throat> z Polski z moim zdjęciem. Wcześniej, nie wiem, ktoś wydrukował. I pakiet dość podejrzany, bo nic nie zamawiałem. Adres też nieznany. Bielefeld. Nie wiem, co to Bielefeld. Gdzieś koło chyba Hanoweru, niedaleko. Być może jest to ta odpowiedź, co tutaj pisałem do jednej organizacji, która zajmuje się współpracą międzynarodową i wzajemną pomocą gospodarczą, że w ramach wyborów potrzebuję trochę sprzętu. Ale dlaczego dopiero teraz, po miesiącu czasu, tak to długo trwa? Ten proces decyzyjny w Niemczech długo trwa. Dlatego nie wiem po prostu, o co chodzi. Co to takiego może być z Bielefeldu? Nic takiego nie znam żadnej organizacji z Bielefeld. Artur Głowacki, Amham 18 49 843 Uelzen. A. Band Schwarz, Oppo Find Drive. Ha, ha, ha. Telefon. Telefon z O2 w dodatku i z takim zegarkiem. To jest fantastyczna sprawa, bo będę mógł go sprezentować właśnie tym dziewczynom, które zbierały mi podpisy w Tucznie. No bo powiem Wam tak. Jak byłem w Tucznie na rozmowie z tym rzekomym burmistrzem, który był naznaczony przez PiS, a nie będę tego odblokowywać, bo jest nowe wszystko, to burmistrz tamten, to znaczy nie burmistrz, tylko tam powiedzmy komisarz powiedział, że Powiedział, że on złożył podwójnie, czyli gdzieś około 300 podpisów. No bo wiadomo, wymaganych było 150. No to dziewczyny zbierały dla mnie podpisy, bo ja obiecałem publicznie, że słuchawki te są, że po prostu no mam kilka telefonów, ale ten zupełnie przyszedł nowy, bo jak napisałem tutaj do organizacji, która się zajmuje pomocą właśnie w wyborach, więc to jest taka międzynarodowa organizacja, na Europę to jest filia właśnie w Niemczech, no to oni praktycznie odpisali, że proces decyzyjny, to tak było miesiąc temu, postępuje, ale nie wiedziałem, że dzisiaj otrzymam tą przesyłkę. I się okazało, że jest nowy telefon. Nie dokładnie wiem, co to za firma OPPO Find X3 Lite, ale oni mówili, że przeznaczają na tą moją kampanię w Polsce, żeby mi pomóc, około 1600 euro. 1600 euro to na pewno ten telefon nie kosztuje. Może kosztuje, nie wiem, tam gdzieś 600. W każdym bądź razie nie będę tego rozpakowywać dokładnie. Przyjdzie pani Agnieszka, to może to oceni, co to takiego jest. Niech to będzie nowe, spakowane w pudełku. Ale teraz szykują się kolejne wybory i kolejne wybory będą w Poznaniu. Ten proces decyzyjny też jeszcze musi troszeczkę potrwać. To jest też coś. W każdym bądź razie zegarek damy informatykowi, bo jego dziewczyna potrzebowała coś takiego, to niech ona dostanie, skoro go wspomaga i tam zdjęcia mi wybierała z mojego Facebooka. A było to, wiem, że trochę ciężko, bo jest tam chyba około 6000 zdjęć na Facebooku, nie? To w takim razie niech to będzie dla niej ten zegarek, a to wszystko spakujemy. Jak to było chyba tak. Niech to sobie takie nowe leży. I jak się informatyk Adam odezwie, to wtedy tym osobom, które już będą zbierały podpisy w Poznaniu, sprezentujemy ten telefon z kartą oczywiście, że będzie mógł dzwonić na całą Europę. No i cóż, uważam, że chyba fantastyczna sprawa jest. A jak Państwo uważacie?
Zaraz zobaczymy Oppo, telefony Oppo. Oppo, Oppo, Oppo Find X3 Lite. Nie jest tam aż taki drogi, 5G 474 euro. Przesyłka bezpłatna. No ale prawie 500 euro. Do tego zegarek pewnie też kosztuje około 200. No nie no, masakra. Dziękuję serdecznie organizacji, która mi to przesłała i w takim razie jest czas, żeby w takim razie walnąć sobie kielicha spirytusu bez przemytu polskiego do Niemiec z akcyzą. Jeden kielonek pod koronę myślę, że wystarczy. Reklamujemy polski spirytus. A to, że jest spirytus, to zobaczcie, piana się nie robi. No. Także nie będziemy tego nagrywać, bo dzieci mogą widzieć i wtedy dopiero będzie afera międzynarodowa.